Uwielbiamy spędzać z nimi swój czas na zabawie czy pieszczotach. Często o nich rozmawiamy, a dla wielu z nas są częścią rodziny. To właśnie dlatego zawsze szukamy rozwiązań, które pozwolą nam dbać o nie jak najlepiej. W jednym z ostatnich filmików rozmawialiśmy o produktach, którymi ludzie mogą śmiało dzielić się ze swoimi psami, kotami czy innymi udomowionymi pupilami. W dzisiejszym filmie z kolei opowiem Państwu o 5 produktach, które mogą być dla naszych zwierząt niebezpieczne, ale najpierw powiedzcie, czy macie w domu jakieś zwierzaki, a jeśli tak, jak mają na imię? Nie zapomnijcie również podzielić się dzisiejszymi informacjami ze wszystkimi miłośnikami zwierząt, których znacie. Dbanie o zdrowie naszych pieszczochów jest bardzo ważne. Troska o zwierzęta obejmuje regularne wizyty u weterynarza, kontrolowanie pasożytów, a nawet podawanie im odpowiednich witamin i suplementów. Są jednak pewne sprawy, na które musimy zwracać większą uwagę, a są to m.in. pchły i kleszcze. Następnym krokiem po zaszczepieniu zwierzaka jest sprawdzenie, czy mają pchły lub kleszcze. Ryzyko, które może się wiązać z tymi pasożytami, to anemia, a w najgorszym przypadku borelioza. Kilka dni temu na naszym kanale pojawił się filmik właśnie o tej groźnej chorobie. Znajdziecie go w sugerowanych tematach na końcu filmiku. Wracając do tematu, hodując zwierzaki należy zwracać szczególną uwagę na ich higienę, miejsce, w którym żyją, to czy istnieje ryzyko na interakcję z innymi zakażonymi zwierzętami, a także regularnie stosować szampon na pchły i kleszcze. Podoba Ci się temat? Aby wesprzeć kanał Projekt Natura, zaznacz lubię to i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Liczę na Waszą pomoc. Alergie sezonowe. Czy wiedziałeś dotąd o tym, że zmiana pór roku może wpływać nie tylko na ludzi, ale również na zwierzęta? Jak się okazuje, nasze pieszczochy mogą mieć reakcje alergiczne na kurz, pyłki, roztocza i niektóre bakterie, które występują w określonych porach roku. Jeśli więc zauważysz, że zwierzę drapie się zbyt mocno albo na przykład kicha bardziej niż zwykle, udaj się z nim do weterynarza. Gubienie sierści. Dla większości gatunków zwierząt gubienie sierści jest normalnym zjawiskiem, ale należy pamiętać, że ten proces nie przebiega jednakowo dla każdego gatunku i rasy. Przez to, że wypadanie włosów może być sygnałem zakażenia, warto zwracać na to uwagę. Żeby zweryfikować, czy nasz pupil traci więcej sierści niż zwykle, ważne jest częste szczotkowanie za pomocą odpowiedniej szczotki. Baseny. Jak się okazuje, bardzo niebezpieczne mogą się okazać dla naszych zwierząt baseny. Niektóre z zagrożeń, o których możemy mówić, to utonięcie, zatrucie chlorem, upadki, hipotermia i różne infekcje bakteryjne. Wiem, że to dość trudne, ale staraj się unikać zabawy ze swoim zwierzakiem w basenie, zwłaszcza publicznym.
Toksyczne rośliny. Niektóre rośliny, nawet te, które hodujemy w domu, mogą być szkodliwe dla naszych zwierząt. Dotyczy to zwłaszcza psów, które uwielbiają gryźć i wszystko wąchać. Co ciekawe, niezwykle korzystny dla ludzi aloes może okazać się niebezpieczny dla Twojego psa. Istnieje ponad 20 roślin, których należy unikać. Warto je wyszukać i zwracać szczególną uwagę podczas spacerów. Poza tymi 5 rzeczami, które mogą być niebezpieczne dla naszych pupili, warto pamiętać, aby uważać również na korowódkowate, czyli rodzaj gąsienic, ciernie, leiszmaniozy, czyli choroby pasożytnicze wywołane przez wiciowce, produkty chemiczne, ciężkie narzędzia i miejsca na wysokościach, z których zwierzak może spaść i złamać, skręcić lub narazić się na obrażenia wewnętrzne. Jeśli coś takiego się wydarzy i zauważysz, że twój zwierzak cierpi lub zachowuje się inaczej niż zazwyczaj, natychmiast weź go do weterynarza i pamiętajcie o zasadzie, że zawsze lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Na koniec zadam Wam jeszcze jedno pytanie. Co robicie, żeby szczególnie zadbać o swojego zwierzaka? Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie i subujcie oraz zajrzyjcie na nasz nowy kanał Projekt X. Zapraszam również do zakupów w naszym sklepie internetowym. Kiedy kupujecie tam, pozwalacie nam się rozwijać. Wszystkie linki znajdziecie pod filmikiem. Pozdrawiam!